Co z sylwestrem? Czy będzie można jechać do rodziny na święta? Oraz jak będzie wyglądał sezon narciarski? Ostatnio obostrzenia zostały przekazane w taki sposób, że media podają różne informacje, a wydaje mi się, że wszyscy nie do końca rozumieją, w jakim świecie żyjemy obecnie, co wolno, a czego nie. Ale spokojnie, macie nas, a my wszystko Wam dziś wytłumaczymy. No może nie wszystko, ale trochę. Zapraszam Was na najnowszy odcinek Prawilnewsów. Porozmawiamy sobie więc o najnowszych zmianach dotyczących obostrzeń związanych, no wiadomo, niestety, z koronawirusem. Te zaczną obowiązywać od 28 listopada. I w opisie tego odcinka znajdziecie link do takiej pięknej tabeli, która obrazuje plan rządu na najbliższe kilka miesięcy, dni, tygodni. Zobaczymy o tym za chwilę, ale co zmieni się od 28 listopada? Największa zmiana dotyczy ilości osób, które mogą się spotykać. Obecnie w domu prywatnym może spotkać się nawet 20 osób. Imprezka, te sprawy, nie ma problemu. Jednak od 28 listopada tych osób będzie 5. No i tutaj pojawia się odpowiedź na pierwsze pytanie, co ze świętami? No świąt nie ma. To znaczy nie zostało odwołane, no ale jeżeli macie rodzinę dużą, no to się niespecjalnie możecie spotkać. No bo na przestrzeni jednego domu może przebywać 5 osób. Nie dotyczy to rodziny. Czyli jeżeli rodzina jest sześcioosobowa, no to nikt nie przyjdzie i nie powie, przepraszam bardzo, proszę wydelegować jednego mieszkańca rodziny do innego domu, bo wy możecie być tylko w 5 osób. Ale nigdzie nie znalazłem informacji tak dokładnie tłumaczącej, co to znaczy. Czyli czy cała rodzina, na przykład pięcioosobowa, traktowana jest jako jedna osoba i wtedy może do nas przyjść na przykład czteroosobowa rodzina inna i wtedy to są dwie osoby, czy 6, czy 7, nie wiem. Ale wydaje mi się, że działa to w ten sposób, że jeżeli macie minimum 5 osób w domu rodzinnym, to wtedy pozdro 600 i już nikt nie może do Was przyjść. Więc święta będą raczej takie samotne. Chyba że lubicie samotne święta, albo w ogóle jesteście samotni. To szkoda. Chyba że lubicie, to wtedy fajnie. No, więc generalnie święta będą, tylko że w mniejszym składzie. Dla wielu istotną kwestią może być fakt, że od 28 listopada otwarte będą galerie handlowe. Na 15 metrów kwadratowych przypadać będzie mogła jedna osoba. W tym momencie miałem powiedzieć śmieszny żart, ale Kamil, czyli reżyser tego odcinka, nie ma, każdego innego zresztą też, niestety, nie ma poczucia humoru, dlatego żartu nie będzie. Jeżeli chcielibyście go usłyszeć, to napiszcie chcemy usłyszeć żart prowadzącego w komentarzu.
W informacjach medialnych można także przeczytać informację o tym, że rząd planuje, a raczej rozmawia o tym, czy nie przywrócić by wolnych niedziel. No i ten pomysł wydaje się całkiem sensowny, ponieważ po pierwsze dałoby to jakiś tam oddech branży, ponieważ zakładam, że wtedy byłoby więcej zakupów, a ponadto weekendowe zakupy rozciągnęłyby się na 2 dni. Na razie to jednak tylko pomysł. Wspomniane obostrzenia oraz te, które znajdziecie w tabelce, link w opisie, przypominam, będą obowiązywały do 27 grudnia. A co dalej, spytacie? No tutaj wszystko zależy od tego, jak będzie rozwijała się pandemia. Rząd przygotował 3 scenariusze. Ta, w których liczba zachorowań będzie wynosiła 19 tysięcy lub 9,4 lub 3,8. Będzie to liczone w ten sposób, że weźmiemy liczbę średnią zachorowań sprzed 7 dni. I tak na przykład, gdybyśmy liczyli tą średnią dziś, czyli we wtorek, gdy nagrywamy ten odcinek, to średnia liczba zachorowań sprzed ostatnich 7 dni wyniosłaby ponad 20 tysięcy. Oznaczałoby to, że znaleźlibyśmy się w strefie czerwonej. Jako taki powrót do normalności planowany jest w sytuacji, gdy liczba zachorowań będzie wynosiła około 3,8 tysiąca. Wydaje się więc, że powrót do normalności od razu po 27 grudnia jest mało prawdopodobny. Ważna informacja dla rodziców. Nawet w najczarniejszym scenariuszu, czyli w sytuacji, w której liczba zachorowań będzie wynosiła powyżej 19 tysięcy, rząd planuje, aby dzieci chodzące do klas 1-3 uczyły się już w szkole, a nie tak jak teraz w domu. Spokojnie, spokojnie, poczekajcie rodzice jednak z otwieraniem szampana, chyba że już to zrobiliście, to wsadźcie korek z powrotem, ponieważ nie nacieszycie się wolnością zbyt długo, ponieważ rząd planuje ferie. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że ferie będą wspólne dla wszystkich od 4 do 17 stycznia. Jaki jest tego powód? Nie wiem. Teoretycznie ma to nas zatrzymać w domu. W jaki sposób? Nie wiem, ale taki jest plan. I tutaj pojawia się kolejne pytanie z tytułu naszego dzisiejszego odcinka. Co z sezonem narciarskim? Gdy przygotowywałem się do tego odcinka w poniedziałek, to miałem powiedzieć, że jeszcze nie wiadomo, ale dziś rąbka tajemnicy uchylił nam wiceminister Gowin, który poinformował, że wszystko dogadane, będzie reżim sanitarny i będą otwarte stoki. I tutaj również właścicieli stoków raczej przestrzegam przed otwieraniem szampana, dlatego że stoki co prawda otwarte będą, ale wiele wskazuje na to, że będą zamknięte hotele. Na pewno do 27 grudnia, a tak jak powiedziałem wcześniej, wiele wskazuje także na to, że później. W związku z tym stoki będą otwarte, ale raczej dla okolicznych mieszkańców, którzy mieszkają niedaleko stoków, i dla ewentualnych turystów jednodniowych.
Ale z takich pieniędzy raczej nie ma. A jeżeli są, to zdecydowanie mniejsze. No i tutaj mieszkańcy okolicznych miejscowości, którzy mieszkają gdzieś tam Zakopane i tak dalej, czyli ludzie, którzy żyją z turystyki, bardzo apelują do rządu o zmianę tej strategii i o uruchomienie sezonu narciarskiego, z którego, jak wiemy, wiele osób w górach żyje, ale na razie są to tylko rozmowy. Czy coś się zmieni? Zobaczymy. Jeżeli myślicie, że poprzednie informacje były poważne i że koronawirus jest poważny, to się mylicie. Teraz prawdziwie poważna informacja. Można jakieś tutaj trójkąty dać, takie czerwone, że ważna informacja. Nie wiadomo, kiedy pieniądze dostanie Bayer Full i Golec Orkiestra i Kamil Bednarek. Na pewno kojarzycie tą aferę i więc o niej nie będę za dużo mówił, ale próbowałem wczoraj znaleźć informację, czy już wiadomo, kiedy te pieniądze, które zostały zablokowane po tej aferze, jeżeli można tak ją nazwać, zostaną odblokowane. No i niestety nadal nie wiadomo. Więc Bayer Full jakoś musi sobie radzić. Niestety. Żebyście nie powiedzieli, że ojeju, w tych prawilniusach to tylko ten koronawirus, już nie będziemy oglądać. Chociaż i tak jakoś tak super nie oglądacie. Trochę mi się to nie podoba, więc mam nadzieję, że ten odcinek będzie miał dużą oglądalność. Będzie można odebrać prawo jazdy za chamskie zachowanie. I ktoś powie, no to super, no to 95% polskich kierowców straci prawo jazdy. No 95% to może nie, ale rzeczywiście kilka może osób, a nawet procent może tych kierowców stracić to prawo jazdy. Dlaczego? Dlatego, że jak podaje Rzeczpospolita, trwają prace nad przepisami, które pozwolą na odebranie prawa jazdy tym kierowcom, jeżeli tak można ich nazwać, którzy umyślnie zajeżdżają drogę innemu pojazdowi w celu zmuszenia kierującego nim do zatrzymania lub gwałtownego zmniejszenia prędkości. Pojedźcie autostradą z Łodzi do Warszawy i przynajmniej 20 takich kierowców z automatu znajdziecie. Zatrzymania i opuszczenia pojazdu przez kierującego nim lub jego pasażerów z zamiarem znieważenia lub nietykalności cielesnej kierującego innym pojazdem. Na autostradzie ciężko się zatrzymać i kogoś opluć, ale już gdzie indziej myślę, że też znajdziecie takich kierowców. Lub uszkodzenie pojazdu innego uczestnika ruchu drogowego lub złośliwe uniemożliwienie kontynuowania mu jazdy. No i tutaj również można się wybrać już z powrotem z Warszawy do Łodzi i wtedy myślę, że też nie będzie trudno znaleźć takich kierowców. Wydaje mi się, że to jest przepis bardzo dobry, ponieważ takie sytuacje każdy, kto jeździ po polskich drogach, miewa i warto zrobić z tym porządek. Do ostatniego newsa w dzisiejszych Prawilnewsach będę potrzebował rekwizytu. Ten oto telefon, załóżmy, kosztuje 1000 zł. 2 tygodnie przed Black Friday jakimś magicznym trafem jego cena zwiększa się do 1300 zł. By magiczną promocją w Black Friday jego cena zmniejszyła się o 200 zł, czyli finalnie kosztuje 1100 zł.
Więc w super promocji na Black Friday kupiliśmy ten telefon 100 zł drożej, niż kupilibyśmy ostatnio. I to jest potwierdzone info, sam sprawdzałem. Urząd Ochrony Konsumenta i Konkurencji zapowiedział, że w tym roku po raz pierwszy będzie kontrolował e-sklepy, które w Black Friday robią właśnie takie promocje. Fejkowe promocje, czyli podwyższają cenę, obniżają, summa summarum informując klienta o tym, że zapłaci mniej, gdy tak naprawdę płaci więcej. A to może być niezgodne z przepisami i Urząd Ochrony postanowił to skontrolować, a mi pozostaje życzyć Wam udanych zakupów na Black Friday. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Chcielibyśmy zachęcić Was do kilku rzeczy. Rzecz numer 1 jest taka, abyście wrócili do zadawania nam pytań. Znaczy nadal je zadajecie, ale teraz obiecujemy, że w następnym odcinku Prawilniusów odpowiemy na dwa wybrane przez Was pytania. Znaczy my wybierzemy pytania, bo Wy je zadacie. Druga sprawa. Zachęcamy Was do komentowania dzisiejszego odcinka i komentowania postu na Facebooku dotyczącego tego odcinka. I tam chcielibyśmy poznać Wasze zdanie na temat obostrzeń. Czy są skuteczne, czy nie są skuteczne, czy wybieracie się na święta, czy wybieracie się na narty. No i trzecia rzecz, zachęcamy Was oczywiście do lajkowania tego filmu, żeby wszystkie te algorytmy YouTube'a, które powodują, że się wyświetlamy rzadziej albo częściej, były zadowolone i żebyśmy się wyświetlali jak najczęściej. Do zobaczenia w następnych odcinkach Prawilnewsów i aspektów oczywiście. Cześć! No to mamy to.